Ok, wracam do Was po krótkiej przerwie i zobaczmy, co się dzieje na największym interwale, czyli na jednodniowym albo na tygodniowym interwale. Na razie tygodniówka wygląda bardzo spadkowo, zobaczymy, jak się zamknie. Jeżeli zamknie się w ten sposób, no to jak najbardziej idziemy po dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów albo przynajmniej po tego knota ze stu jeden tysięcy dolarów. Więc zobaczymy, co przyniesie następne dwa dni, ale wydaje mi się, że też dół. Chociaż teraz dobiliśmy do bardzo ważnego poziomu, czym jest zero pięć, zero pięć z tego knota, całego tego knota, jak wam mówiłem, to jest taki po prostu wielki gap, który musi zostać wypełniony i go wypełniliśmy właśnie w tym ruchu. E, też dobyliśmy do zero sześć osiemnaście Fibonacciego. Ja tego osobiście nie używam, ale za-, zaglądam sobie czasami, gdzie są te poziomy. E, jeżeli nie mam jakichś fajnych targetów, no to po prostu sobie przeciągnę tego Fibonacciego i co ciekawe, w tym samym miejscu leżał też Fibon-, e, zero sześć osiemnaście Fibonacciego i zero pięć z tego całego knota, więc to był bardzo mocny poziom tutaj do wejścia e, w shorta. No niestety ja tutaj mi się nie udało wejść w tego, znaczy w longa nie udało się wejść, no bo tutaj oczywiście nie było entry w tą pozycję. Dobiliśmy do tego miejsca, ale widzicie, że nie ma w ogóle reakcji, więc bardzo możliwe, że idziemy po sto jeden tysięcy dolarów, czyli po tego knota, którego tutaj zostawiliśmy, sweepniemy go i stąd zaczniemy iść do góry, albo lepszy scenariusz jest taki, że dobijamy od razu do dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów. Tutaj wpada już, wpadają ludzie w panikę, a tak naprawdę dobijamy tylko do miesięcznego wzrostowego gapa. Już o, o tym gapie już mówiłem od naprawdę długiego, długiego czasu. Widzicie, on w tym miejscu leży. To jest tylko powrót do miesięcznego wzrostowego gapa i stąd śmiem, no znaczy kurczę, ten szczyt, potrójny szczyt jest bardzo mocnym szczytem, więc e, możliwe, że nie dojdziemy po dobiciu do tego miesięcznego gapa po nowe A T H, ale jest jak najbardziej szansa pójście po na przykład e, tutaj ten szczyt te, e, ze stu piętnastu tysięcy dolarów. Tutaj też chyba będzie, a nie, nie ma. Nie ma żadnego gapa, nie ma gapa, nie ma gapa. Teraz nam się otwiera tutaj jednodniowy spadkowy gap, więc jak najbardziej z dziewięćdziesięciu ośmiu będziemy mogli pójść po sto dziesięć tysięcy dolarów albo nawet po ten szczyt ze stu szesnastu tysięcy dolarów. Tutaj też mamy niewypełnionego czterogodzinowego spadkowego gapa, tutaj też. No i przy tym A T H mamy low resistance liquidity, ale no tak jak mówiłem, ten szczyt jest bardzo mocnym szczytem z racji tego, że mamy jeden szczyt, drugi szczyt i trzeci szczyt, tak? Więc jeżeli to jest szczyt całej hossy, to jak najbardziej może nim być, bo zauważcie, że poprzednia hossa zakończyła się w dosłownie ten sam sposób. Oczywiście mieliśmy jeszcze jeden retest tego, ale chodzi mi o krótkoterminowo jeden, dwa, trzy. Mieliśmy spadek, który nam dobija pewnie tam do jakiegoś poziomu, ale głównie chodzi o to, że przebija poprzedni dołek. Mamy niższy szczyt i kontynuację w dół, więc teraz bardzo możliwe, że wydarzy się to samo, czyli mamy po prostu jeden, dwa, trzy, jeden, dwa i trzy, trzy szczyty. Mamy ten niższy, niższy dołek, tak? Robimy jakiś niższy szczyt gdzieś tutaj załóżmy i kontynuujemy w dół Więc jak najbardziej to, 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 to mm, będzie tak wyglądać. Zależy też, co, jak to się wydarzy. Czy zrobimy coś takiego i stąd zaczniemy iść do, iść do góry, no to ten dołek tutaj nie będzie bardzo mocnym dołkiem, oznaczać to może, że ten cały ruch jest fake outem i jeszcze raz idziemy w dół. Więc jeżeli zrobimy coś takiego i dojdziemy od razu do dziewięćdziesięciu ośmiu i stąd będzie reakcja, to jak najbardziej dla mnie będzie to mocny dołek, który dobił do mojego wyznaczonego poziomu i śmiem sądzić, że to będzie mocny dołek i możemy iść nawet no, ponad po sto szesnaście tysięcy dolarów. Jak zrobimy coś takiego, to będę bardziej spadkowy, tylko zgarniemy tego knota, bo wtedy będziemy mieli jeszcze jeden target do zgarnięcia dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów i ten miesięczny, miesięczny gap. To jest w ogóle, tutaj jest też tygodniowy sell side, tak? Czyli ten, ten dołek z dziewiątego, szesnastego czerwca, więc tutaj jest bardzo dużo płynności. Nie dość, że tutaj zgarniamy płynność stąd, no to jeszcze tutaj jest płynność, więc bardzo możliwe, że zrobimy tu jeszcze jakiegoś fake outa, czyli zrobimy właśnie tego knota, zrobimy fake outa, jakiegoś załóżmy coś takiego i dopiero tutaj spadniemy w dół i może ten poziom już nas nie wybroni. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie tylko podaję wam scenariusze, na które się przygotowuję i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Przejdźmy na mniejszy interwał, co tutaj się wydarzyło. I powiem wam moje zagrania w ogóle na e, wczorajsze e, i jak to rozgrywałem. E, po pierwsze, przy tym, przy tym spadku, który zrobiliśmy tutaj, mm, rozpocznij nowy, w tym miejscu zrobiliśmy bardzo gigantyczny spadek, ale jak możecie zauważyć, mm, zgarnęliśmy tym, przy tym spadku ten dołek, e, ten dołek z Asian Lows, ten dołek, ten dołek, ten dołek, ten dołek, Asian Lows, London Lows, więc to było bardzo dużo płynności zebranej, tak? I tutaj e, wszedłem w longa oczywiście po flipnięciu tych wszystkich gapów, no gdzieś chyba w tym miejscu wszedłem, udało mi się wejść, stop loss był poniżej tego e, pięciominutowego wzrostowego gapa, no i full T P oczywiście na e, London High, Asian Highs i na wypełnieniu czterogodzinowego spadkowego gapa. Tak to, tak to mniej więcej rozgrywałem, to było dwa trzydzieści, nie, chyba to było trzy R R, więc gdzieś tego stop lossa, a, potem dokładaliśmy do pozycji i było jeden do pięciu R R. W tym miejscu, jak jeszcze nie dobiliśmy do tych poziomów, widzicie, w tym miejscu, jak dobiliśmy do tego miejsca, czyli do jednogodzinowego wzrostowego gapa, przy tym powrocie, to dokładaliśmy do pozycji, finalnie entry było gdzieś tutaj, stop lossa przesunęliśmy na sto dziesięć siedemset i była pozycja jeden do pięciu i przesuwaliśmy stop lossa od razu po tym, jak zgarnęliśmy płynność z tego Azji i Londynu do entry, tak? I widzicie, co potem się stało na Bitcoinie, Bitcoin zgarnął płynność, no i sądziłem, że będziemy kontynuować do góry, że to jest krótkoterminowy dołek i będziemy kontynuować do góry, no niestety cena wróciła, wybiła nas w entry i tutaj nic się nie wydarzyło. Potem próbowałem jeszcze raz złapać longa. Gramy też z wysokim R R, więc bardzo często będzie nas po prostu wybijać, wybijać będzie nam pozycję mm, W entry tutaj też flipnęliśmy e, dwa mm, wzrostowe, spadkowe gapy, więc sądziłem, że tutaj będzie e, fajny reversal, to był tylko fake out i będziemy kontynuować do góry, więc weszliśmy gdzieś w taką pozycję, e, może coś takiego raczej, jeden do trzech, gdzieś tutaj wchodziliśmy na tym pullbacku, o, gdzieś tak o. Więc wchodziliśmy na tym, e, na tej świeczce spadkowej pięciominutowej pierwszej, no niestety cena zawróciła i nas wybiła tutaj, e, więc wczoraj była przegrana e, i potem nie udało się wejść w żadną pozycję. Tutaj szukałem potem reversala, jak dobiliśmy do mojego poziomu, czyli zgarnęliśmy jeszcze raz płynności stąd wszystkie, wszystkiego tego. I tutaj był jednogodzinny gap, niestety nie udało się go flipnąć i cena cały czas potem spadała w dół. No i dzisiaj rano jesteśmy w tym miejscu, dobiliśmy do tej zero pięć z tego całego knota, którego tutaj utworzyliśmy, w sensie na jednodniowym interwale. No i nie ma tej reakcji, więc bardzo możliwe, że idziemy po ten, po zgarnięcie tego knota z tego dołku i stąd dopiero będę szukał jakiegoś longa. Tak, według mnie shorty są jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Szkoda, że nie dobyliśmy tego czterogodzinowego spadkowego gapa, bo ja nie shortuję nie shortuję pozycji, jeżeli nie dobijałem do jakichś bardzo ważnych poziomów, tak? Czyli jeżeli odbijamy się od niczego, no to ja nie wchodzę w daną pozycję. Tutaj był dobry short, tutaj o, bo dobijaliśmy do czterogodzinowego spadkowego gapa. No ja nie byłem aż tak spadkowy, jak byłem wzrostowy, z racji tego, że te szczyty mnie interesowały tutaj, czterogodzinny spadkowy gap, tutaj jeszcze mieliśmy fajne szczyty, więc interesowały mnie bardziej longi, z racji tego, że zgarnialiśmy płynność z dołu, więc ja gram pod reversale, nie, czasami traduję z trendem, jeżeli jest bardzo fajny short, tak jak na przykład tutaj, jakbyśmy bym wiedział, że idziemy dużo, dużo, dużo niżej, no to bym szukał shorta po kontynuacji z tego czterogodzinowego spadkowego gapa, ale nawet to się nie wydarzyło, więc tutaj nie było dla mnie entry pod shorty, bo nie dobiliśmy tego gapa spadkowego, a dla mnie to jest warunek, żeby mm, żeby wchodzić w daną pozycję, musi być po prostu z większego interwału odbicie, tak? Czyli no nie może być po prostu flipnięcie gapa na pięciominutowym interwale i to jest tylko wyłącznie to. To musi być cały scenariusz rozpisany, tak na przykład zgarniamy płynność właśnie z tych dołków, flipujemy tam jednogodzinowego wzrostowego gapa, mamy czysty target, jak właśnie Asian Highs, London Highs, dlatego też wchodziłem wczoraj w longi, a nie w shorty. E, tak traduję i e, tak, e, tak mi po prostu mm, najlepiej to działa, więc jeżeli bym był zapatrzony na shorty, oczywiście bym to przyshortował wczoraj dosłownie w ten sposób, czyli byśmy zgarnęli płynność z Londynu, Azji i po flipnięciu gapa, czyli na przykład wejściu w tego, po tym flipnięciu bym tutaj wszedł w shorta. Raczej by mnie tutaj wybiło, nie będę tutaj zgrywał e, bohatera, <laughs> raczej by mnie to wybiło z racji tego, że zazwyczaj po zgarnięciu płynności z internal low albo z, z dobiciu do jakiegoś gapa, czyli na przykład piętnastominutowego gapa, czy coś jakiegoś tam innego gapa, no to zazwyczaj daje stop loss od entry, więc ten ruch tutaj by, nas wy, by mnie wybił i raczej bym celował właśnie w ten dołek tutaj, albo no w wypełnienie tej zero pięć <coughs> Tutaj, więc e, takiego shorta by mi wybiło raczej w entry. No niestety, no taki, tak, tak Bitcoin się porusza aktualnie, więc e, ja traduję w ten sposób i zawsze wolę chronić kapitał niż potem sobie pluć e, w brodę. Więc e, przechodząc do tego, co tutaj się e, dzieje, no aktualnie spadamy na sto pięć tysięcy dolarów. Ja osobiście będę czekał na sto jeden tysięcy dolarów na tego, na zgarnięcie tego całego knota. No tutaj żadnych poziomów nie mam, tak jak mówiłem, czekałem na wypełnienie tej zero pięć z tego całego ruchu tutaj. No niestety Bitcoin tutaj nie zrespektował tego poziomu, czyli dobił do equilibrium, wypełnił tego gapa z tego knota, o którym wam mówiłem. No i tutaj nie było reakcji, więc nie było po co w ogóle tego longować. Nie dobiliśmy też do tego czterogodzinowego spadkowego gapa, więc to jest dla mnie też fajny target, jeżeli będę szukał longów. Oczywiście tutaj zostawimy bardzo dużo płynności, więc przyszłościowo, jeżeli będę szukał reversali pod właśnie e, zgarnięcie tych płynności, no to jak najbardziej to będą moje targety, tak? Asian Highs, tutaj mamy kolejne Asian Highs. E, pokażę Wam to na mniejszym interwale, jak to wygląda pięknie. E, Asian Highs, tutaj mamy też Asian Highs, London Highs, Asian Highs, e, czterogodzinowy spadkowy gap. No po prostu pięknie to wygląda pod miejsce właśnie z płynności. Tutaj mamy praktycznie idealnie podwójny szczyt. E, tutaj też zostawiamy Asian Highs, tutaj jest Londyn w ogóle, więc Londyn bardzo mocno w dół. Więc zazwyczaj kiedy Londyn robi w ogóle taki, mm, taki ruch spadkowy, e, to zazwyczaj Nowy Jork mm, wraca, czyli albo jeżeli Nowy Londyn ma bardzo mocny ruch spadkowy, no to inne sesje po prostu konsolidują, albo Nowy Jork to po prostu idzie w przeciwnym kierunku. Więc zobaczymy, co zrobi Nowy Jork. I przypominam, że dzisiaj też o dwudziestej czwartej otwiera się C M E Gap, tak? Przy tym spadku też w ogóle wypełniliśmy C M E Gapa, który był tutaj, bo nie był wypełniony, więc dla mnie ten scenariusz spadkowy był jak najbardziej cały czas. Miałem z tyłu głowy, że cały czas możemy spać po wypełnieniu tego C M E Gapa, który był tutaj, więc widzicie, że dopiero w tym miejscu go wypełniliśmy, dlatego też kolejny raz szukałem tutaj longów, bo mogliśmy pójść powrót po C M E Gapa i to mogła być manipulacja, więc ja tak traduję w ten sposób. Czasami to nie siada, ale no, długoterminowo przynosi mi to zysk. Czasami Bitcoin po prostu przechodzi takie okresy, w których no moja strategia nie działa, ale no nie zmieniam strategii, cały czas traduję w ten sam sposób. Więc ja sobie ustawiam alarm na tego knota i dopiero stąd będę szukał longów. Tak raczej bym szukał shortów po kontynuacji, bo tutaj żadnego tak naprawdę gapa, po którego możemy powrócić, nie ma. No jedynie był to jednominutowy gap nie wypełniony, ale on był w tym miejscu na stu siedmiu tysiącach dolarów, jesteśmy aktualnie na stu pięciu. Nie wiem, może zgarniemy tego knota tutaj, ale wątpię, czy to jest jakieś miejsce w ogóle z płynnością, raczej wątpię. Jeszcze zobaczę sobie, czy na przykład tutaj nie będziemy mieli jakiegoś zgarnięcia płynności, ale w to naprawdę wątpię. Czekajcie, może sobie po prostu mm, w prawo, ok.
No może, nie no wątpię, to nie jest jakieś miejsce, jakiś, to nie jest jakiś swing low, to jest po prostu jednominutowy e, dołek, więc raczej, raczej nie. E, ja osobiście czekam na ten sto jeden tysięcy dolarów, a tak to bym to shortował. Oczywiście możemy tutaj nagle gdzieś zawrócić, zrobić coś takiego i kontynuować spadki. E, zgarniemy po prostu płynność z Azji, Londynu i dobijemy do czterogodzinowego spadkowego gapa, też do jednogodzinowego spadkowego gapa, więc tutaj są dwa ważne gapy. No i według mnie tutaj możemy powrócić, zgarnąć płynność stąd i kontynuować spadki i stąd będę szukał shortów. E, oczywiście możecie ładować się tutaj w shorty w kontynuacji do stu jeden tysięcy dolarów, ale ja tego nie będę robić. Czekam na zgarnięcie płynności stąd, a najlepiej jak dobijemy do tego dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów. Tutaj już na pewno pojawi się, e, tutaj już na pewno pojawi się mm, jakieś, jaki, jakiś strach na rynku e, i my po prostu to wykorzystamy i będę stąd planować jak najbardziej jakiegoś fajnego longa z wielkim, wielkim kapitałem i planuję tutaj rozegrać naprawdę, e, naprawdę fajnego longa, więc tyle, co chciałem wam przekazać. E, zobaczymy, co się wydarzy. No ja ustawiam sobie alarm w tym miejscu. E, dzięki, że byliście i widzimy się jutro. Cześć.